Siemaneczko, jestem AMURTV. Dziś witam Was w numerze 7 Wędkarskiego Świata. Teraz sobie otworzymy, zobaczymy, co jest w środku, jaki jest fajny prezencik. Oczywiście jest to numer prenumerowany. Link do prenumeraty macie w opisie tego filmiku, tam was serdecznie odsyłam. Pamiętajcie tutaj jeszcze o subskrypcji, łapki w górę, komentarza, a także ocenianiu filmu znajomym. A my zabierzemy się za otwieranie gazetki. W tym numerze prezentem są haczyki Mustad, rozmiar 20, na żyłce 0,18. Fajne, niewielkie haczyki, pod ochotkę na przykład. Tak się prezentuje okładka numeru 7 Wędkarskiego Świata. A teraz przejdziemy jeszcze co to jest w środku. Bez stepniaku redaktora naczelnego mamy tutaj wędkarstwo z dziećmi, a regulamin wędkarski rap, jak to wygląda i co według autora tego tekstu jest nie tak zrobione w Polskim Związku Wędkarskim. Tutaj mamy kalendarz brań, a także cały spis treści tego numeru. Tutaj mamy artykuł Jak łowią mistrzowie, w którym opisują o tym, na jakie metody oraz gdzie zamierzają wędkować w lipcu lub wędkują. Tematem miesiąca tym razem jest wakacje z rybą spokojnego żeru. W tym artykule mamy opisane tutaj kilka różnych gatunków ryb, którzy oczywiście autorzy tutaj łowią. Naszamy tutaj także brzany, leszcze, karasie, ale nie tylko, więc myślę, że jeśli Was to interesuje, to warto poczytać. Powierzchniowe łowy. Autor tego tekstu skupia się tutaj na swoich wspomnieniach z poprzedniego roku. Wspomina tutaj o całym swoim wypadzie, jak on wyglądał. Mówi też nam troszkę tutaj on o sprzęcie, który używał, na przykład wodery, ale także o całym zestawie, jaki skomponował. Problem z zatapialnością żyłki. W tym artykule są zawarte dwie różne techniki, sposoby, dzięki którym będzie znacznie łatwiej zatapiać żyłkę, szczególnie nową. Nie ma co tutaj się zbytnio rozwijać. Jeśli chcecie, oczywiście możecie poczytać, dowiedzieć się, jak to konkretnie można zrobić.
Tyczka, wybór i zbrojenie krok po kroku. Jeśli chodzi o sam artykuł, to sam tytuł już wszystko wyjaśnia, co jest w tym artykule zawarte. Nie ma co tu się zbytnio rozwijać, jeśli chodzi o ten artykuł, bo jest tu wszystko ładnie wyjaśnione. Jeśli chodzi o tyczkę, różne rzeczy, które mogą zaciekawić, a także pomóc Wam w wyborze wędki, która Was powinna zainteresować. Selekcja leszczy. W tym artykule autor skupia się na samej zanęcie, przynajmniej w większości tego artykułu, a także na kwestiach przynęty, które warto użyć pod łowienie zdecydowanie większych leszczy. Opowiada także tutaj trochę o taktyce nęcenia, jaką warto zastosować. Rzeczne łopaty. W tym artykule autor skupia się na łowieniu w rzekach sporych lub też dużych leszczy. Opowiada dość dużo o samym nęceniu, a także o strategii nęcenia, jak to powinno według niego wyglądać i jak według tej strategii powinno się udać nam złowić spore leszcze. Metoda feeder. W tym artykule można tak określić, że są jakby pytania różne, które najczęściej są zadawane przez wędkarzy, a także krótkie na nie odpowiedzi. Mamy także troszkę o zestawie. Takie można powiedzieć, że kompendium wiedzy, jeśli chodzi o różne pytania i zagwozdki, które ma wędkarz nad wodą. Letni wieloryb, czas prób. W tym artykule autor opowiada o tym, jak przygotowuje się nad wodę, jaką mieszankę przygotowuje nad tą wodę. Opisuje także tutaj dość szczegółowo o zestawie, jaki zawiera nad tą wodą, a także o technice, jaką stosuje. Wakacyjny spinning uniwersalny. W tym artykule autor opowiada o tym, jak zakończył się jego, a także jak przebiegał cały jego wypad litewski na Litwie. Opowiada też szczegółowo, jak wyglądały wszystkie dni, a także co udało mu się przez cały wypad połowić. Dałem artykuł o letnich szczupakach, o których autor tutaj właśnie opisuje, gdzie ich szukać, dokładnie te miejscówki opisuje całe. Opisuje także zestaw tutaj dalej, jaki wygląda, jaki stosuje, a także opisuje tutaj troszkę o swoim sprzęcie, który używa na połów tych szczupaków.
Lipcowe sumy. Ten artykuł jest poświęcony łowieniu tutaj sumów. Dokładnie temu jest tutaj opisane o metodzie z kwokiem, jest tutaj także opisane trochę o łowieniu z łódki, a także opisane odrobinę, jeśli chodzi o wyprawę tutaj autora. Tutaj mamy jak łowią mistrzowie. Mamy tutaj o sandaczach, karpiach, a także o koniach. Tutaj mamy konkurs dla prenumeratorów, a także bonusy, jeśli chodzi o nowy numer w prenumeracie, jeśli ktoś zamawia od początku. Dalej tutaj mamy kącik kulinarny, nietypowe sumy. Tutaj autor opisuje swój nietypowy wypad na ryby. Nie będę chodził w szczegóły, o co chodzi. Jeśli chcecie, możecie sami zakupić gazetkę, a także przeczytać. Tutaj autor na początku kieruje kilka słów do pseudo-wędkarzy. Później dalej jest tutaj opisane trochę o sprzęcie, na jaki on łowi sandacze w letnim okresie. Dalej jest tutaj o łowieniu w starym korycie, a także o łowieniu w nurcie. W tym artykule mamy powiedziane tutaj trochę o łowieniu na Wiśle. Mamy tu przedstawione kilka miejscówek, które tutaj autor poleca. Dalej tutaj mamy troszkę relacji z nadwody, a także co to jest podwodny spławik. Tutaj mamy porady, jak łowią mistrzowie, a także sprzęt w okazyjnej cenie. Tutaj mamy sprzęt z krótkimi opisami, a także z linkami, wam powiedzieć, że do stron, z nazwami stron, na których można znaleźć owy sprzęt. Mamy tutaj krótkie opisy danego rodzaju sprzętu. Dalej tutaj mamy krzyżóweczkę z atrakcyjnymi nagrodami. Tutaj mamy artykuł poświęcony karpiom, a dokładnie mówiąc o łowieniu ich w nieprzyjaznej pogodzie, czyli gdy jest pogoda, no powiedzmy zła. Jest o tym opisane, że czasami to daje bardzo fajne efekty, że dzięki temu ma fajnie jak połowić. Mamy tutaj właśnie opisane, jak się do tej pogody dostosować trochę, a także kilka innych tematów właśnie związanych z pogodą. Dalej mamy tutaj całą masę fajnych konkursów wędkarskich z całą masą ciekawych nagród.
Tutaj mamy wszelkiego rodzaju rekordy. Oczywiście tutaj wszystkim, którzy biorą tutaj udział, gratuluję. Naprawdę piękne ryby połowione zostały. Cała masa pięknych rybek. Dalej dałem porady prawne. Nie ma trochę już szczegółów, o co chodzi. Możecie sami poczytać. Bo jest dość tutaj sporo bełkotu prawniczego, jeśli ma tak nazwać. No i dalej na samym końcu tej gazetki mamy bardzo ciekawy temat od Ichtiologa. Myślę, że sam tytuł już mówi, co zawiera ten artykuł. No i co, przechodzimy do okładki już końcowej, tak się nam prezentuje. I co, tak by się prezentował cały numer 7 Wędkarskiego Świata. Napiszcie komentarz, jak wam się numer podobał, czy może wam się nie podobał. Zostawcie także tutaj subskrypcję, bardzo mile będzie widziana. Także pamiętajcie o ocenie łapki w górę, komentarz do tym filmiku. Pamiętajcie także o udostępnieniu filmiku znajomym, by więcej osób zobaczyło ten odcinek. No i co, widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Siema!